Witam Państwa bardzo serdecznie. Jacek Górski, opowiadacz historii Dolnego Miasta w Gdańsku. Razem z moimi szanownymi koleżankami i kolegami miło nam jest niezmiernie powitać Państwa na Dolnym Mieście. Część osób pamiętam ze spotkań, które odbyły się czy w poprzednim roku, czy 2 lata temu, natomiast widać też sporo nowych twarzy i mamy nadzieję, że te nowe twarze tutaj z nami zostaną. Opowiadacze historii miały małą drzemkę taką, ale obudziły się z zimowego letargu i od dzisiaj przez najbliższe kilkanaście tygodni czeka nas bardzo, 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 z jednej strony ciężkie, ale z drugiej strony bardzo ciekawa seria spotkań, którą tutaj odbędziemy w tym właśnie miejscu i chcielibyśmy Państwa na wszystkie te spotkania serdecznie zaprosić. Dzisiaj naszym gościem jest Aleks Masłowski, a ja za chwilę pokażę Państwu, jeżeli ktoś jeszcze nie miał możliwości, żeby już można było się zapoznać z wszystkimi atrakcjami, które zostały przygotowane na najbliższe prawie 3 miesiące. Proszę sobie zapisać w kalendarzu, że spotykać się będziemy prawie zawsze w czwartki, jeżeli chodzi o tego typu rzeczy jak dzisiaj, czyli takie wykłady, prelekcje, seminaria, odczyty. Plus do tego proszę sobie zanotować, że 4 soboty w ciągu najbliższych 3 miesięcy też powinny być zarezerwowane dla nas, jeżeli będziecie Państwo chcieli uczestniczyć w naszym projekcie, ponieważ to będą spacery. Nasze spotkania tutaj zawsze będą odbywały się o 17:30. Z tym dzisiejszym wyjątkiem. O tym wyjątku to może powiem na samym końcu, natomiast jeżeli chodzi o spacery, zawsze będą się odbywały ich początki o godzinie 12. Miejsce na wykłady jest zawsze takie samo, natomiast zwrócę uwagę, że każdy spacer będzie miał inny swój początek, ale to będzie wynikało też z tego, że każdy spacer będzie w odpowiedni sposób przygotowany i zostało wybrane takie miejsce, żeby też było łatwe do znalezienia. Po drugie, żeby też było łatwe, jeżeli chodzi o zebranie większej grupy, a pamiętajmy też, że akurat jesteśmy w tym okresie, kiedy Dolne Miasto przechodzi rewitalizację. Więc w niektórych miejscach, nawet jak niektóre miejsca braliśmy pod uwagę, że moglibyśmy się tam spotkać, to nigdy nie wiadomo, czy nie pojawiłaby się tam koparka, betoniarka, walec drogowy czy coś takiego. Zacznijmy zatem taki wstęp i po tym wstępie poprosimy naszego gościa, żeby już opowiedział to, co dotyczy naszego pierwszego spotkania. Dzisiaj, czyli 27 marca, spotykamy się, żeby porozmawiać na temat historii Dolnego Miasta. To jest to pierwsze spotkanie, które pozwoli nam pozyskać pierwsze informacje, jeżeli ktoś po raz pierwszy będzie chciał uzyskać taką właśnie wiedzę na temat Dolnego Miasta, lub też pogłębić ją, czy też poszerzyć. Bo ja też tutaj wspomnę o tym, o czym żeśmy mówili. Z jednej strony witamy Państwa i chcielibyśmy, żebyście chodzili na te spotkania właśnie w takim celu, żeby pozyskiwać wiedzę, żeby tę wiedzę poprawiać, żeby mieć jeszcze więcej wiadomości na temat Dolnego Miasta, ale z drugiej strony chcemy też, żebyście już powoli zaczęli przygotowywać się, zastanawiać się i myśleć nad podjęciem decyzji związanych z zostaniem lokalnym przewodnikiem po Dolnym Mieście. I te wykłady mają też być ku temu przygotowane, żeby tę wiedzę potem można było przekazywać. Jeżeli ktoś będzie uważał, że będzie czuł się na siłach, żeby potem w okresie wakacyjnym po Dolnym Mieście oprowadzać mniejsze lub większe wycieczki, to to będzie nie tylko wiedza, którą będzie mógł dla siebie zachować, ale potem tę wiedzę przekazywać innym osobom podczas takich właśnie spacerów, które są przygotowywane w okresie wakacyjnym. Proszę o tym myśleć, proszę o tym się zastanawiać, chociaż my już teraz absolutnie nie wyobrażamy sobie, żeby można było ostatecznie podjąć taką decyzję. Dzisiaj o czymś takim jeszcze nie myślimy, natomiast wspominam o tym, bo to powoli, wykład po wykładzie, spacer po spacerze będzie coraz bardziej będzie się rozwijało i będzie dojrzewało. No i w którymś momencie, ja nawet zwrócę uwagę w którym, już będzie trzeba ostatecznie tę decyzję podjąć. Ale to do tego przejdę, kiedy pojawi nam się miesiąc czerwiec. Natomiast teraz zobaczmy, co nas czeka w miesiącu kwietniu. Zobaczmy zatem kolejne spotkanie, pierwsze spotkanie kwietniowe, to będzie następny czwartek i to będzie spotkanie z Jakubem Szczepańskim i to będzie temat architektura Dolnego Miasta. Nieodkryte formy, style i elementy. Od razu mogę zapowiedzieć, że będzie też spacer, o który za chwilę tutaj wspomnimy, więc ta część, czyli ta część dotycząca architektury, będzie też potem powiązana ze spacerem. Jeżeli ktoś zastanawia się, czy będzie też spacer z naszym gościem dzisiejszym, to też uprzedzę fakty, będzie taki spacer, będzie można się przygotować i w pewną sobotę do tego spaceru wziąć udział. Zobaczmy następny kwiecień, 10 kwietnia. Z panią Anną też będzie spotkanie dotyczące zajezdni. Zajezdnia naukowej czy na Wróbleej, taki tytuł żeśmy nadali temu spotkaniu. I to będzie pierwsze z trzech spotkań z panią Anną Pesz, z tym, że dwa następne nie będą już dotyczyły Dolnego Miasta. A czego będą dotyczyły, to za kilka chwil się Państwo dowiecie. I mamy kolejne kwietniowe spotkanie tutaj w szkole, spotkanie z Andreasem Kasperskim, Dolne Miasto, stuletnia rodzinna opowieść. Jeżeli ktoś z Państwa był na spotkaniu w ubiegłym roku zorganizowanym właśnie z naszym gościem Andreasem Kasperskim, to możemy powiedzieć, że to nie będzie powtórka tego, co tam się odbyło, chociaż na pewno będzie kilka wspomnień związanych właśnie z tą tematyką. Natomiast Andreas powiedział, że będzie też kilka dodatkowych ciekawych zdjęć i kilka dodatkowych ciekawych wspomnień, a dla tych osób, które nie były, możemy zagwarantować, że tamto spotkanie było bardzo, bardzo interesujące i przedłużyło się nawet. Nie trwało tyle, ile miało być zaplanowane, tylko z powodu tej tematyki 100 lat mieszkać na Dolnym Mieście, tak mniej więcej, no to zapowiada się bardzo interesująca rozmowa i bardzo interesujące przeglądanie zdjęć, dokumentów dotyczących dzielnicy o nazwie Dolne Miasto, czy też jak wtedy Niederstadt. Jeszcze raz kwiecień, 24 kwietnia, spotkanie z Grzegorzem Kurkiewiczem.
Takie właśnie Dolne Miasto zapamiętałem. I teraz, tak jak te poprzednie nazwiska i imiona, myślę, że kojarzyły się Państwu z postaciami, które są znane, to nie wiem, czy ktoś z Państwa kojarzy nazwisko pana Grzegorza Kurkiewicza, pomimo tego, że ono jest w Encyklopedii Gdańskiej, tej kilkuset stronicowej, pojawia się tam ta postać. Pan Grzegorz Kurkiewicz, jeżeli czytacie Państwo Dziennik Bałtycki, to jest ten sam autor, który podpisuje się pseudonimem Jan Chrzan. Może trochę bardziej znana to już jest to pseudonim, imię i nazwisko. I ten pan mieszkał też na Dolnym Mieście. Wprawdzie mieszkał po wojnie, czyli to będzie takie przejście między tą historią przedwojenną a historią powojenną, ale tutaj uważam, że też zapowiada się bardzo ciekawe spojrzenie na Dolne Miasto okiem reportera, okiem dziennikarza, bo on do tej pory uprawia zawód dziennikarski i to będzie właśnie takie wspomnienia związane z Dolnym Miastem, przy którym przez dłuższy okres mieszkał. Tytuł Takie właśnie Dolne Miasto zapamiętałem. To będą takie właśnie jego wspomnienia. I teraz zobaczmy, co mamy dalej. Zaczęliśmy od 8 maja, dlatego że nam jeden czwartek wypadnie. Zastanawialiśmy, czy nie zrobić majówki, pierwszy, trzeci, bo to jest akurat czwartek, sobota, ale stwierdziliśmy, że jednak 1 maja to będzie dzień, w którym się nie będziemy tutaj spotykać, w związku z tym pierwsze majowe spotkanie jest 8 maja. I to będzie spotkanie z panem Janem Danilukiem, który opowie nam o wojsku na Dolnym Mieście. Początkowo zastanawialiśmy się, czy nie będzie to historia koszar, ale znawcy tematu Dolne Miasto wiedzą, że wojsko na Dolnym Mieście to nie tylko koszary. W związku z tym to będzie też kilka informacji związanych z innymi miejscami, które wcale nie muszą się kojarzyć z tymi klasycznymi budowlami, które są na początku Łukowej, a zatem temat tego spotkania brzmi wojsko na Dolnym Mieście, ponieważ takiej właśnie tematyki będzie się można spodziewać. I teraz mamy 10 maja pierwszą sobotę. Pierwszy spacer. Spacer z naszym gościem, czyli z Aleksandrem Masłowskim. Dolne Miasto z perspektywy fortyfikacji. Tak zostało zaplanowane, jeżeli chodzi o tytuł. I start, jeżeli chodzi o ten spacer, to start będzie na Placu Wałowym. Ja przy okazji zwrócę uwagę, to bardzo ciekawie zostało rozwiązane, jeżeli Państwo nie macie jeszcze ulotek, to będziecie mogli też się w nie zaopatrzyć. To jest taka ciekawa ikonografia, wszystkie wykłady oznaczone są kropką, wszystkie spacery oznaczone są gwiazdką. To też potem na tej rozpisce, którą Państwo będziecie mieli albo już macie, możecie w łatwy sposób rozpoznawać. Pomimo tego, że z jednej strony wiadomo, czwartek, spotkanie, sobota, wykład, to jednocześnie kropka to spotkanie, a gwiazdka to spacer i też można w ten sposób zapamiętywać. I następny czwartek, 15 maja, spotkanie z Klaudiuszem Grabowskim. Tych budynków na Dolnym Mieście już nie ma.
Nawet mamy przykład takiego budynku, którego już nie ma. Mieszkańcy Dolnego Miasta, czy też osoby, które tutaj może wcześniej też spędzały czas, to na pewno rozpoznają dom, którego już nie ma. I to będzie właśnie taka rozmowa o budynkach, o budowlach, o lokalach przemysłowych, o lokalach usługowych, które z różnych powodów kiedyś zostały gdzieś tam zarejestrowane na zdjęciach, na mapach, na projektach. No a w tej chwili, gdybyśmy chcieli gdzieś tam się rozejrzeć za tymi budynkami, to w ich miejscu jest już albo coś innego, albo jest pusty plac, albo to zostało rozebrane i rosną tam chwasty, krzewy i różna inna roślinność. I zobaczmy, co mamy następnego. 22 maja w ten nasz cykl spotkań wpletliśmy coś, co może zainteresować nie tylko tych, co interesują się historią, ale tych, co interesują się czasami współczesnymi. Będzie spotkanie, które zatytułowane jest Przeszłość, teraźniejszość i przyszłość rewitalizacji. Jeżeli Państwo dawno nie byli na Dolnym Mieście, to na pewno zauważyli, nawet chcąc dojść tutaj do szkoły, że jest to teren w tej chwili taki w postaci dość skomplikowanego labiryntu. Ten labirynt cały czas się będzie rozbudowywał, ale to właśnie z powodu tej rewitalizacji, której w końcu żeśmy się doczekali, z czego się niezmiernie cieszymy. I poświęciliśmy jedno takie spotkanie na to, żeby trochę o tej rewitalizacji opowiedzieć. Gościem jest Marek Barański, ale z tego co wiem, to nie będzie tylko jedna osoba, która nam o tej rewitalizacji opowie. Zaprosi też kilka innych osób, które współpracowały przy tworzeniu takiego zarysu, takiego projektu związanego z tą rewitalizacją, więc to będzie taki temat, który no może potem powracać podczas takich naszych wycieczek, jeżeli po prostu ktoś zada pytania, dlaczego tutaj się coś kopie, dlaczego tutaj ta rura jest wyciągana i tak dalej. A to jest właśnie efektem tego, że do czerwca 2015 roku Dolne Miasto ma nam się jeszcze bardziej odmłodnieć, jeszcze bardziej pokazać się z tej lepszej strony. Zobaczymy, jak będzie następny projekt za rok, to pewnie będziemy rozmawiać na ten temat. I zobaczmy, co mamy jeszcze w maju. Zapowiadałem, że będzie spacer z panem Jakubem Szczepańskim i będzie. Tutaj wprawdzie jest taki, można powiedzieć, duet Jakub Szczepański, Robert Hirsch. To jest spotkanie Architektura Dolnego Miasta i w tym przypadku będziemy się spotykać przy bramie Długich Ogrodów. Tam rozpoczniemy ten spacer i pójdziemy ulicą Długie Ogrody, żeby następnie właśnie być może trochę ominąć rozkopaną Łąkową, więc być może pójdziemy tam ulicą Szopy, a być może tam potem z ulicy Szopy będziemy dalej Kamienną Groblą szli, zobaczymy. Natomiast no, my podczas planowania tego typu właśnie spacerów musieliśmy mieć to na uwadze, że te rzeczy tutaj się dzieją takie, a też dla naszego bezpieczeństwa no nie możemy tam w jakiś sposób przekraczać tych niektórych rozkopanych ulic, jezdni, a więc trzeba odpowiednią marszrutę sobie przygotować. Mamy jeszcze jedno spotkanie w maju. I to jest spotkanie z panem Antonim Urbanowiczem, który pracował w szpitalu, a zatem zapowiada się spotkanie dotyczące, zatytułowane zostało Szpitalne życie w pigułce. Czyli będzie zestaw informacji, zestaw wspomnień i z tego co wiem, szykują się też zdjęcia z czasów, kiedy ten szpital tętnił życiem.
Pan Antoni Urbanowicz tam był pracownikiem, czyli to będą takie właśnie wspomnienia od strony tego białego fartucha, ale tak jak mi zapowiedział, będą też wspomnienia dotyczące chyba najważniejszej postaci tego szpitala, czyli profesora Kieturakisa. No i też ciekawie się zapowiada, bo powiedział, że ma kilka zdjęć. Zdjęć właśnie z takich różnych, może imprez, może różnych rzeczy, które się działy w tym szpitalu, więc to będzie trochę takich ciekawych rzeczy, których być może wcześniej nigdy nie mieliśmy okazji zobaczyć, z wyjątkiem tych pracowników tego szpitala. I jeszcze jedna rzecz nam się szykuje 31 maja. Jest gwiazdka, czyli to będzie spacer. I tak jak do tej pory było tak, że najpierw był wykład poświęcony jednej tematyce, a potem spacer, tak w tym przypadku mamy odwrotnie. To znaczy najpierw będzie spacer z panem Michałem Gulińskim, który jest specjalistą od flory i fauny, czyli temat brzmi Przyroda Dolnego Miasta. I tutaj wybraliśmy sobie za miejsce startu placyk, wejście przed przedszkolem Muszelka. To tak swoją drogą ładnie się komponuje z tematem biologiczno-botanicznym. I ten spacer następnie, zobaczmy następny slajd, będzie kontynuowany podczas spotkania już tutaj w szkole numer 65. Przyroda Dolnego Miasta, być może pokazane będą te rośliny, czy też te zwierzęta, które wtedy w czerwcu nie można, na przełomie maja i czerwca nie można było dostrzec, a być może też będzie pokazanych kilka innych ważnych informacji i zdjęć, które nie były nam w stanie obejrzeć podczas tego spaceru. Jesteśmy już w miesiącu czerwcu i teraz uwaga. Ja powiedziałem, że w miesiącu czerwcu trzeba się powoli już przygotowywać do tego, że chcę zostać lokalnym przewodnikiem po Dolnym Mieście, czy nie chcę zostać lokalnym przewodnikiem po Dolnym Mieście. I dlatego to spotkanie, o którym wspomniałem, drugie spotkanie z panią Anną Pesz, to już będzie spotkanie zatytułowane Sabuła rodziny lokalnego przewodnika i to będzie już spotkanie w mniejszej grupie. Tutaj zaprosimy te osoby, które tak naprawdę będą chciały tymi lokalnymi przewodnikami zostać, ponieważ pani Anna Pesz będzie się dzieliła z nami informacjami, będzie nam dawała lekcje, będzie takim właśnie przewodnikiem, ale nie tylko przewodnikiem jako dokładnie przewodnikiem, tylko przewodnikiem po przewodnictwie, jeżeli tak to można powiedzieć. Dlatego to spotkanie, tak jak mówię, to już będzie czas tego spotkania, to już będzie ten moment, w którym trzeba będzie się zastanowić, czy ktoś się będzie czuł na siłach, żeby tym lokalnym przewodnikiem zostać, czy też nie. Chociaż z drugiej strony powiem, że jak historia pokazuje, to też nie jest tak, że jeżeli ktoś zapała chęcią, żeby zostać tym lokalnym przewodnikiem, to potem w praktyce może się okazać, że coś będzie stało na przeszkodzie. Gdzieś tam okaże się, że pomimo tego, że on uważał, że jest doskonałym, kontakt z innymi osobami, lawina pytań, którymi zostanie zasypany, albo jakiekolwiek inne przyczyny spowodują, że on potem się podda, że powie, że on nie chce być tym przewodnikiem. I to nie jest tak, że my w jakiś sposób wtedy powiemy, no nie, chwileczkę, to jeżeli ktoś brał udział w tych wszystkich spotkaniach, to potem już do mniej więcej połowy września tym przewodnikiem musi być. To proszę się tego nie obawiać.
Ale ja myślę, że to, między innymi to spotkanie będzie miało na celu pokazać też, czego można się spodziewać podczas spotkań na ulicy z ludźmi, podczas rozmów na ulicy z ludźmi, jak prezentować konkretne informacje, w jaki sposób rozmawiać, w jaki sposób gdzie stawać, jak stawać, żeby ten przewodnik sam potem zdał egzamin. I teraz uwaga. 14 czerwca ostatni spacer, spacer wodny, czyli tym razem spojrzenie na Dolne Miasto, jak ja to mówię, z poziomu -1. Poprowadzi ten spacer pani Lucyna Nyka. I tak jak te wszystkie pozostałe spotkania były spotkaniami, gdzie witamy serdecznie wszystkie osoby, które przyjmą nasze zaproszenie, tak tutaj zwracam uwagę, że tutaj jest ilość miejsc ograniczona ze względu na ilość środków transportowych, którymi będziemy dysponować. Natomiast od razu uprzedzę pytanie, jeżeli ktoś chciałby teraz zapisać się na ten spacer, bo może już niektóre ręce chciałyby się unieść do góry, że jeszcze teraz nie będziemy tego robić. Jeszcze trochę czasu proszę nam dać, żeby to wszystko zostało zapięte na ostatni guzik. My będziemy sukcesywnie informować. Na Facebooku, na stronie internetowej, pocztą elektroniczną, w środkach tych komunikacyjnych, które z nami współpracują, u Ewy na przykład podejrzewam, że na pewno będzie informacja. Gdzieś kiedyś zapadnie ta godzina 0, pojawi się hasło zapisujemy na kajaki. To może być mniej więcej pod koniec maja i wtedy już na spokojnie będziemy wiedzieli, ile tych kajaków będzie, będziemy wiedzieli, jak to będzie wyglądało od strony organizacyjnej. Spotkanie będzie na Żabim Kruku. Kto był, to jest akurat zdjęcie z poprzedniego roku. Kto był w poprzednim roku na takim spotkaniu, wiem, że są bardzo miłe wspomnienia związane z takim spacerem, więc myślę, że w tym roku, jeżeli tylko uda nam się wszystko dokładnie zgrać, będzie ładna pogoda, dopisze nam publiczność, więc ten spacer też się zapowiada bardzo ciekawie. I na samym końcu, 18 czerwca jest druga część spotkania z panią Anną Pesz, czyli Savoir Vivre lokalnego przewodnika, część druga ważna. Ja zwrócę uwagę na taką ciekawostkę. Do tej pory mówiliśmy, że spotkania będą w czwartki. Jeżeli ktoś śledzi kalendarz, to 19 czerwca to jest czwartek i to jest akurat Boże Ciało. W związku z tym ta data 18 czerwca czwartek została przygotowana w ten sposób, że tak naprawdę nie wiadomo jeszcze, czy to będzie 18 i na pewno nie wiadomo, że to będzie ten czwartek. Ta grupa, która się nam tutaj powoli zacznie tworzyć, tak naprawdę podejmie decyzję, kiedy nastąpi to ostatnie spotkanie, bo to już będzie finałowe spotkanie przed, uwaga, przed egzaminem.
Oj, jest.
Tak jest.
Będą baty.
Będzie egzamin.
Oj.
Po tej serii spotkań, które tutaj odbędziemy, począwszy od dzisiaj, a skończywszy na 18 czerwca, nastąpi to ostatnie podsumowanie, kiedy to Państwo, my, te osoby, które będą zainteresowane, będą mogły przystąpić do egzaminu, aby potem już być pełnoprawnym Lokalnym przewodnikiem czy przewodniczką po Dolnym Mieście i opowiadać te historie związane z Dolnym Miastem. Wycieczkom, które będą tutaj już zapisywane wcześniej, na konkretny dzień, na konkretną godzinę, na konkretne miejsce, gdzie się będą chciały spotkać, na konkretny czas trwania takiej wycieczki. I w miesiącach wakacyjnych, bo tak to zostało zaplanowane, mniej więcej zaczynając od końca czerwca, a finalizując to mniej więcej w połowie września, tak myślę, przez te miesiące wakacyjne głównie, jeżeli Państwo będziecie chcieli, to sami, a jeżeli nie, to będziecie mieli okazję obserwować, jak mniejsze lub większe grupy turystów, osób zainteresowanych historią Dolnego Miasta będą się przemieszczały, a te osoby, które na przykład już teraz dzisiaj widzicie, już wtedy bardziej Wam znane, będą oprowadzały po tym Dolnym Mieście i będą pokazywały różne ciekawe elementy architektoniczne związane z występem pana Szczepańskiego, ciekawe miejsca przyrodnicze związane z występem pana Dulińskiego, czy też ciekawe miejsca dotyczące fortyfikacji związane ze spacerem z Aleksandrem Masłowskim. Ale to wszystko przed nami. To wszystko przed nami, ale jeżeli Państwo zapoznali się z tym, bo teraz to już tak to zostało przedstawione oficjalnie, macie te ulotki, są plakaty, które też już rozwieszamy, więc ta informacja też jest dostępna w takim większym formacie, w formacie A2 na tych plakatach. To już teraz mam nadzieję, że tak jak i my uważacie, że zapowiada nam się bardzo, bardzo intensywna, ale bardzo ciekawa wiosna 2014 roku i zapraszamy serdecznie na każde spotkanie, na każdy spacer, na każdy wykład, a potem proszę zostać lokalnym przewodnikiem, spróbować swoich sił i oprowadzać tutaj po Dolnym Mieście, bo warto, bo Dolne Miasto jest ładne i myślę, że ci, którzy historię Dolnego Miasta z różnych perspektyw, bo taka seria spotkań pokazuje właśnie to Dolne Miasto z różnych perspektyw i bardzo dobrze, żebyśmy zobaczyli, że na Dolne Miasto można patrzeć z jednego poziomu, z drugiego, z trzeciego, przez jeden pryzmat, drugi czy też trzeci. Dziękuję.